Zabrał ci Bono. Jesteś kochany.
Kochani, chciałam Wam bardzo podziękować. Wczoraj to było prawdziwe szaleństwo. Premiera nowych perfum Ja Magnetyczna. Dziękuję Wam, że tak licznie odwiedziliście stronę i zakupiliście perfumy. Jestem przekonana, że będziecie zachwycone. I pamiętajcie proszę, że jest to limitowana edycja. Liczba sztuk perfum jest ograniczona, więc jeśli chcecie sprawdzić, jak pachnie i chcecie poczuć się magnetycznie i wyjątkowo, wręcz magicznie, to zapraszam bardzo serdecznie na stronę. Teraz, tylko teraz, w takiej promocyjnej cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Później cena standardowa to będzie sto trzydzieści dziewięć złotych, więc warto skorzystać z tej promocji. Zapraszam bardzo serdecznie. Jak widzicie, nowy design buteleczki, nowy kolor butelki, złote, piękne napisy. Dodatkowo jest to trzydzieści mililitrów, więc jest to buteleczka idealnie pasująca do torebki. Zapraszam, wrzucam Wam link.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.